Takim moim pragnieniem jest dzisiaj, żeby mówić 17 minut. Czyli teraz jest 52, to jak 17, to ile powinno być? 10 po. 10, dobra, 10 po. Zobaczymy. Zobaczymy, czy to się uda. Ta nasza droga rekolekcyjna w moim zamyśle to była taka, żebyśmy zobaczyli nasze słabości, które są dla nas szansą do tego, że po ich zobaczeniu wprowadzamy tam Jezusa, prosimy Go, żeby On tam przyszedł, zrobił porządek i dodał nam siły i On był naszą mocą. I najpierw pierwszego dnia myślałam, żebyśmy zobaczyli w ogóle, że takie słabości mamy i że jesteśmy słabymi ludźmi i że jest przed nami jeszcze trochę roboty. Wczoraj chciałam, żebyśmy zobaczyli, jak to pycha w nas powoduje, że my Pana Boga nie potrzebujemy i że my sobie damy radę sami. Ta pycha psuje relacje pomiędzy nami a Bogiem, pomiędzy nami a drugim człowiekiem i w nas samych. A dzisiaj chciałabym, żebyśmy zobaczyli jeszcze jedną rzecz, która nas bardzo osłabia, ale też żebyśmy, no tak chciałam się z wami podzielić takimi dwoma lekarstwami na tę jedną rzecz, która nas osłabia. I ta rzecz, ona, nie wiem, czy ona prowadzi do grzechu. Może prowadzić do grzechu, ale jak wiemy, no wszystko w sumie może prowadzić nas do grzechu, jeżeli taką drogę wybierzemy. Narzekanie to jest taka nasza słabość. Taka słabość, która psuje nas od środka, psuje nasze relacje, psuje nasze postrzeganie świata. I zacznę od tego, że w tym... O, dobra. Że w liście świętego Pawła, którego już tu kilka razy też wspominaliśmy, mamy takie słowa, że niech z waszych ust nie wychodzi żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca. I tu już jest pierwsza sprawa. Jakie słowa wychodzą z moich słów? Czy to są słowa, które innych ludzi budują? Czy to są słowa, które innych osłabiają, ale osłabiają także mnie? Ludzie, którzy narzekają, nie uważają się za negatywnie nastawionych do świata. To świat jest według nich negatywny, a oni jedynie na to odpowiednio reagują.
I tu już jest pierwsza taka słabość nasza i pierwsze takie zakłamanie. I to jest pierwszy problem, który warto zauważyć w swoim życiu. Dzisiaj nawet jechaliśmy z księdzem Wojtkiem tutaj i ja tam też coś zaczęłam opowiadać i ja mówię tak, no ja teraz nie chcę narzekać, ale w sumie to chciałabym przedstawić pewne fakty. Nie? Powiedziałam, tak? Tak, powiedziałam. Więc przedstawianie faktów, czy jest już narzekaniem. Ale gorzej jest właśnie, jak ktoś mówi, ja nie narzekam, to świat jest zły, a to, co ja mówię, to w jaki sposób komentuję, to jest właśnie moja reakcja na to zło. I nie chodzi tu wcale o to teraz, żebyśmy nie dostrzegali i nie widzieli tego, że jest coś w świecie złego. Żeby teraz nagle powiedzieć sobie albo powiedzieć innym, stop narzekaniu. Nie narzekaj. Nie chodzi o to, nie chodzi o taki, powiedzmy, amerykański hura optymizm, że my teraz będziemy wszystko mówili, wszystko jest dobrze, wszystko jest wspaniałe, bo to też jest zakłamanie. Bardziej chodzi o to, żeby tak żyć i tak dobrze wyrażać swoje niezadowolenie, by ono było konstruktywne. Ja nie mam samochodu, dlatego tutaj przyjeżdżam, ale mogę być niezadowolona z tego powodu, że go nie mam, ale cieszyć się z tego, że ma go mój sąsiad albo ktoś, kto jest mi bliski i mogę poprosić go o to, żeby on pomógł mi w tej mojej trudności. Mogę mieć w swoim życiu dużo błogosławieństwa, dużo dobra, ale cały czas być niezadowolonym, cały czas narzekać. I teraz na tym też polega właśnie taka pewna refleksja nad naszym życiem, żeby to Boże błogosławieństwo w swoim życiu zauważyć. W jaki sposób narzekanie nas truje? Teraz to źle powiedziałam, bo chciałam powiedzieć o zupie. Ale no trudno, wyjdzie na to, że będzie zupa. No my w klasztorze mamy, jest nas około 60 sióstr, więc nasze kucharki mają dosyć trudne zadanie, bo jak teraz dogodzić wszystkim smakom? Jak to teraz zrobić? No i zdarza się, że ta zupa nie zawsze jest dosolona, dopieprzona albo odpowiednio ciepła. No i zdarza się tak, że to narzekanie właśnie jest na kucharkę i na tę zupę. I mogę wyrazić, bo ona może być obiektywnie zimna, i mogę wyrazić swoje zdanie, powiedzieć, że ona jest zimna, a mogę Przeżuwać ten problem zimnej zupy przez cały dzień i z całą wspólnotą. Żyjemy zimną zupą. Ja oczywiście mówię to tak trochę żartem, ale przetłumaczcie sobie na różne sytuacje, które są w waszym życiu. Jeżeli ty nie pójdziesz i nie powiesz tego konstruktywnie osobie, która za to odpowiada, za ten jakiś tam brak czegoś, która ma na to wpływ, a będziesz chodzić i to przeżuwać, i tak tej sytuacji nie zmienisz. A w tobie rośnie niezadowolenie, które zatruwa ciebie, ale zatruwa także osoby, z którymi to właśnie przeżuwanie się odbywa. I okazuje się, że osoby, które narzekają, wcale nie chcą zmienić problemu, wcale nie chcą naprawienia tej sytuacji. I teraz przypomnijcie sobie, jakie są właśnie sytuacje w waszym życiu, na które narzekacie i czy faktycznie chcecie je zmienić, czy faktycznie szukacie rozwiązania tego problemu i umiecie samym sobie zadać takie pytanie: jak to chcesz zmienić? Co chcesz z tym problemem zrobić? Kogo poprosisz do pomocy? Kogo zaangażujesz w to rozwiązanie? Czy też chodzicie, narzekacie i trujecie siebie i trujecie innych? Dlaczego narzekanie jest złe? Bo pierwszą taką konsekwencją narzekania jest to, że osłabiamy swój nastrój. Osłabiamy nastrój tych osób, z którymi się spotykamy. Myślę, że pamiętacie historię, kiedy Izrael wyszedł z Egiptu, w którym było im wszystkim bardzo źle i teraz idą przez pustynię, widzą Boże cuda, ale szemrzą, narzekają. Nie pasuje im to, że zaczęli wspominać, w Egipcie to mieliśmy dobre jedzenie, a my tutaj teraz nie mamy. Nie widzą Bożego błogosławieństwa, z którym związane jest to, że właśnie my teraz wychodzimy, będziemy wolni, tylko widzą brak. Ale też nie ma w nich: Mojżeszu, no to zróbmy coś, albo wspierajmy się. Jest narzekanie, które osłabia nastrój ich wszystkich i nie pozwala im widzieć Bożego błogosławieństwa. Podobnie też w Nowym Testamencie znajdujemy uczniów, którzy szemrali, na przykład wtedy, kiedy został ten problem rozwiązany, bo ustanowiono diakonów, którzy mieli opiekować się wdowami, rozdzielać uczciwie jedzenie, ale ten problem wyniknął właśnie z tego, że szemrali, że czuli się zaniedbywani przez apostołów. Więc kolejne szemranie.
Co może być taką pomocą na nasze narzekanie? Wdzięczność. Bo człowiek wdzięczny zaczyna dostrzegać swoje obdarowanie, żeby tu nawiązać do duszpasterstwa akademickiego. Praktykowanie wdzięczności jest takim lekarstwem na wiele różnych chorób. I w jakimś tam gronie wspominałam o tym, że miałam ciocię, która też była urszulanką i ta ciocia pracowała w ogrodzie naszym w Pniewach i ona tam robiła taki orzechówkę. Orzechy, spirytus, takie rzeczy. I to było najlepsze lekarstwo na wszystko dla mojego taty. Nie mam orzechówki, proszę księdza. Ale rzeczywiście, gdyby, to chętnie bym dała. W każdym razie ta orzechówka rzeczywiście mojemu tacie pomagała i na ból głowy, i na ból żołądka, i jak go mięśnie bolały. Więc naprawdę wdzięczność, dostrzeganie swojego obdarowania, dostrzeganie błogosławieństwa związanego z obecnością innych też ludzi wokół nas, na których możemy liczyć, i praktykowanie wdzięczności. Teraz jest, w cudzysłowie oczywiście mówię, modne praktykowanie wdzięczności. Tak jak praktykujemy, my praktykujemy u Pana Boga, żeby być pokornym, tak samo praktykujemy, czyli ćwiczymy i to się dzieje w naszym życiu. To nie jest tak, że znowu ja sobie usiądę i będę spisywać tylko i wyłącznie, a może to jest też dobre, spisywać właśnie momenty, za które ja jestem wdzięczna. Sobie, drugiemu, Bogu. Wdzięczność jest także takim lekarstwem na to, żeby nie porównywać się z innymi, bo kiedy zobaczę, że ja też mam, to nie patrzę, że ktoś ma więcej, albo że on ma, a ja nie. Bardzo Was zachęcam do tego, żebyście na przykład kupili sobie książki albo posłuchali. Ojciec Kwiatek jest franciszkaninem i on powiedział w czasie jednej z konferencji takie zdanie, które bardzo mocno mnie poruszyło. W codziennym życiu widać, że to nie szczęście czyni nas wdzięcznymi, a wdzięczność czyni szczęśliwymi. I kolejną rzeczą, która chciałabym, żeby tak tutaj wybrzmiała właśnie jako lekarstwo na narzekanie, na szemranie, To pogoda ducha. Wczoraj święty Bernard z Clairvaux nam powiedział, że taka wesołkowatość jest jednym z przejawów pychy, ale wtedy, kiedy ona staje się taką maską dla nas, kiedy my tym takim byciem, nie wiem, dowcipnym, radosnym próbujemy coś ukryć przed innymi ludźmi, albo żeby uważali nas za kogoś innego niż my jesteśmy. Święta Urszula Ledóchowska, założycielka mojego zgromadzenia, dała nam pogodę ducha jako taką właśnie taką drogę na trudności tego świata. Pogoda ducha, która nie wynika z mojego dobrego samopoczucia, która nie wynika z pozytywnych emocji, jakie mam, ale która jest stałym takim nastawieniem człowieka wobec życia. Wynika to z mojego zaufania do Boga, ze zjednoczenia z Nim. Czy można mówić o takim Bożym optymizmie? W ogóle bardzo, bardzo ciekawa jest etymologia słowa optymizm. Ono pochodzi z języka łacińskiego. Słowo optimus, najlepszy z możliwych. Ten Boży optymizm wynika z wierności dobrej, a nie złej nowinie. Czyli w naszym przypadku, teraz jak tu jesteśmy, ta dobra nowina dla nas to jest, że Jezus zmartwychwstał. Że umarł za nas, my już tego nie musimy robić. Nikt tego od nas nie wymaga, byśmy umierali. I zmartwychwstał. Niebo jest otwarte dla nas, On czeka tam na nas, także w kontekście życia w świętości. Kiedy jesteśmy otwarci na dobro, zwłaszcza na to dobro najwyższe, na Boga, i wspomaga ten optymizm Boży, wspomaga nasze życie w konsekwentnie dobrej i życzliwej dla nas konwencji życia, nie osądu, ale tego, że patrzymy na drugiego człowieka jako także na dar i na siebie. Do nas święta Urszula Leduchowska napisała słowa i my je mamy zawarte w takiej książeczce cieniutkiej Testament. Napisała tak. I to chciałabym wam zostawić te słowa. One bardzo też tu korespondują z tym, co działo się przed mszą świętą. To w każdą niedzielę jest wystawienie przed mszą. W każdą niedzielę w wielu kościołach jest Jezus czy wystawiony w Najświętszym Sakramencie w czasie adoracji, czy można wejść do kościoła. I święta Urszula mówi nam tak.
Dzieci najdroższe, Przenajświętszy Sakrament to słońce życia naszego. To nasz skarb, nasze szczęście, nasze wszystko na ziemi. Kochajcie Jezusa w sakramencie miłości. Niech On będzie źródłem waszej radości, waszego pokoju. Szukaj gdzie chcesz, nigdy nie znajdziesz więcej szczęścia, jak w tym błogim zachwycie duszy pogrążonej w cichej modlitwie u stóp tabernakulum. Tam najpewniej znajdziesz siłę w słabości, pociechę w zmartwieniu, radę w wątpliwościach, szczęście w krzyżu. Bylebyś z wiarą i miłością oczy swe ku Jezusowi podnieść umiała. I umiał. I czasami nam się wydaje, że my musimy bardzo dużo dać Panu Bogu. Chyba na pierwszego dnia mówiłam też o tym, że o tym traceniu czasu dla Boga. Czasami wystarczy, albo może nawet nie czasami, po prostu wystarczy stanąć przed Panem z tymi swoimi słabościami. I to też jest porównanie zaczerpnięte od świętej Urszuli Ledóchowskiej. Tak jak Jezus w tabernakulum, tak jak słońce, które świeci nad nami, a my jak takie szare płótno wystawione na promienie słoneczne, staje się ono bielsze, staje się białe. To to samo dzieje się z nami, kiedy my, uznając nasze słabości, uznając to, że jesteśmy pyszni, że brakuje nam pokory, to, że nie do końca we wszystkim ufamy Bogu, to, że narzekamy, my z tym wszystkim stajemy przed Jezusem i pozwolimy Mu, żeby On działał. Bo wtedy w tym naszym zwyczajnym życiu, prostym, pełnym słabości, okazuje się Boża moc. Amen.